Elegancja nie krzyczy. To jej podstawowa cecha. Elegancja niemal w każdym aspekcie wybiera szept. Ten szept zamiast krzyku słyszany jest także w ubiorze. Eleganckie ubranie dostosowane jest do okazji, to oczywiste. Cały styl jednak powinien zachowywać pewną spójność, harmonię, w której zmiany zachodzą powoli, a nie po każdym sezonie. Elegancji najczęściej daleko do mody i trendów, bo wie, że ten bieg nigdy się nie skończy, a ona będzie zawsze o krok do tyłu. Zapytałam Was ostatnio na Instagramie, jakim słowem określiłybyście mój styl. Odpowiedzi były różne. Minimalistyczny, elegancki, biznesowy, ale też zachowawczy i nudny. Każda z tych odpowiedzi naprawdę mnie ucieszyła. Okazało się, że styl, który od tak dawna buduję, nad którym tak długo pracowałam, jest odbierany przez Was dokładnie tak, jak tego chcę. Staram się budować garderobę, która będzie minimalistyczna, prosta, która pozwoli mi tworzyć harmonijne stylizacje z nutą biznesowej elegancji. Garderobę, która w rozumieniu współczesnych standardów będzie po prostu nudna. Odkrycie filozofii mniej było dla mnie przełomem. W czasach nadmiaru i wiecznego przebodźcowania zrozumiałam, że potrzebuję mniej, by widzieć i doceniać więcej. To zmieniło perspektywę. Zaczęłam chcieć mniej w wielu obszarach, w tym w relacjach, w pracy, w wyposażeniu wnętrza i w garderobie, której poświęcony jest ten odcinek. Elegancja nie krzyczy. Jeśli pomyślicie teraz o osobie, która waszym zdaniem jest tak naprawdę elegancka, to prawdopodobnie zobaczycie osobę, która tak w stroju, jak i w zachowaniu jest zachowawcza, powściągliwa. W rozmowie nie wrzeszczy, próbując przekonać innych, ale gdy już zaczyna mówić, to wszyscy jej słuchają. Gdy wchodzi do pomieszczenia, to jej strój jest spokojny. Nie ma tam cekinów, strój nie odkrywa całego ciała, a mimo wszystko przyciąga wszystkie spojrzenia. Naprawdę eleganckie osoby nikomu nic nie muszą udowadniać. Że stać je na drogie ubrania, że znają się na trendach, że na każde przyjęcie przyjdą w innej sukni. One po prostu tego już nie muszą. Mój styl koresponduje z moim sposobem bycia, z moimi naturalnymi cechami. Obserwując moją szafę na przestrzeni lat, łatwo dostrzec, przez jakie etapy przechodziłam. Dziś w mojej szafie jest wiele spokoju, bo moje życie jest spokojne. Nie muszę konkurować o uwagę innych, nie muszę nic udowadniać, nie muszę zimą marznąć, żeby ktoś nie widział mnie w czapce, bo głupio wyglądam.
Nie muszę zerować karty kredytowej kupując ubrania, bo znam lepsze miejsca, w które mogę posłać swoje pieniądze. Dziś w moim życiu jest wiele spokoju i moja szafa też jest spokojna. Znam siebie i swoje potrzeby. Wiem, jak wygląda mój dzień, tydzień, miesiąc i rok. Nie oszukuję siebie, że jutro schudnę lub przytyję, że wiodę bardziej imprezowe życie lub spokojniejsze życie, że uprawiam mniej lub więcej sportu. Otwierając moją szafę, łatwo zrozumieć, łatwo dostrzec, jak wygląda moje życie. Sklepy nieustannie zachęcają nas do kolejnych zakupów. Trendy, nowe modele, coraz dziwniejsze fasony mają świadczyć o naszej otwartości i nowoczesności. Problem w tym, że nigdy nie osiągniemy ideału i nigdy nie wygramy tego biegu, w którym startujemy. Zawsze będzie coś nowego, a my zawsze będziemy musiały kupować nowe, modne rzeczy, by być w trendach. Nigdy nie chciałam brać udziału w tym wyścigu, ale obecność w internecie w pewnym momencie sprawiła, że i ja dołączyłam. Moje zamiłowanie do polskich marek i bezinteresowne mówienie o nich, a także polecanie ich sprawiało, że marki te, chcąc mi się odwdzięczyć, wysyłały mi swoje ubrania. Na początku było to bardzo miłe, tylko ilość tych rzeczy niebezpiecznie rosła. Pamiętam moment, gdy zorientowałam się, że na kanapie w moim biurze jest cała góra ubrań, a ja nawet nie wiem, co w niej jest. Gdybym przez miesiąc wtedy chciała codziennie nosić inny sweter, to spokojnie mogłabym to robić. Choć dla wielu taka ilość posiadanych rzeczy byłaby marzeniem, ja czułam się przytłoczona. Ja tego wszystkiego nie chciałam i postanowiłam zostać ubraniową minimalistką. Oczywiście dla każdego słowo minimalizm będzie znaczyło co innego i nie chcę się tutaj z Wami porównywać. Po prostu mój stan posiadania kiedyś i stan posiadania dzisiaj to dwie zupełnie różne sprawy. Na jesień mam zaledwie po kilka ubrań z danej kategorii. Kilka swetrów, kilka marynarek, kilka par spodni. I każda z tych rzeczy jest moją ulubioną. Nie przyjmuję już rzeczy w prezencie, wszystko sama kupuję. A dzięki temu, że kupuję bardzo mało, o czym jeszcze będę mówiła w tym odcinku, to mogę sobie pozwalać na rzeczy lepszej jakości. Bo zamiast trzech swetrów z sieciówek, akrylowych swetrów po sto złotych, mogę kupić jeden wełniany za dwieście lub trzysta złotych. I tak naprawdę kupując mniej będę miała więcej. Często słyszę, że posiadanie małej liczby ubrań to pułapka, bo te rzeczy będą się szybciej niszczyły. I tak, i nie. Jeśli mamy dużo ubrań, ale złej jakości, to będą się one niszczyły tak samo szybko albo nawet szybciej niż mniejsza ilość, ale ubrań dobrej jakości. Gdybym rzeczywiście miała dużo ubrań doskonałej jakości, to one faktycznie starczałyby mi na dłużej.
Jednak posiadanie małej ilości ubrań sprawia, że tak naprawdę często możemy wprowadzać małe zmiany, bo każda rzecz ma swoją żywotność i co jakiś czas rzeczywiście coś do tej szafy musimy dokupić. Pory roku w Polsce sprawiają, że łatwo jest uniknąć poczucia noszenia ciągle tego samego, bo jednak zmieniają się sezony, więc zmieniają się też ubrania, które nosimy.
Mój styl to też prostota i minimalizowanie decyzji. Tak kompletuję swoją szafę, bym nie musiała zbyt dużo myśleć codziennie, stając przed koniecznością wybrania konkretnego kompletu. Zapewne znacie stroje, które wybierał Steve Jobs lub Mark Zuckerberg. Poza tym, że to element budowania ich wizerunku, tak proste wybory po prostu ułatwiają codzienność. Mój styl oszczędza mój czas. Robię bardzo wiele. Tworzę treści do internetu, prowadzę szkolenia, piszę książki, tworzę kursy, projektuję nawet torebki. A do tego intensywnie żyję poza pracą. Mała, przemyślana szafa oszczędza mi mnóstwo czasu, który musiałabym spędzić na zakupach. Ja niemal nie chodzę na zakupy. Nie spędzam popołudni czy weekendów w galeriach handlowych. Ja wtedy żyję.
Moja szafa zbudowana jest wokół konkretnej palety barw. Wiem, co lubię i wiem, w jakich kolorach się dobrze czuję. Wiem też, co z czym połączyć. Oczywiście czasami pojawia się nowy kolor, do którego mocniej bije mi serce, ale gdy wprowadzam zmiany, to nie są one gwałtowne i diametralne. Wiem, co mówią kolory, wiem, jak kolory są przez nas odbierane. Wiem też, co chcę, by mój strój komunikował, a dzisiaj chcę, by komunikował spokój. Takie jest moje życie. Mam w szafie ubrania w mocniejszych kolorach i przykładem jest mój ukochany czerwony garnitur. Gdy chcę okazać siłę, gdy chcę zwrócić na siebie uwagę, to właśnie ten garnitur wybieram. Wiem, jak ludzie wtedy reagują. Nawet wy w mediach społecznościowych zawsze wtedy piszecie mi coś miłego. Gdybym wybierała takie intensywne barwy na co dzień, na nikim nie robiłyby one wrażenia, a w ten sposób mogę bardzo rozważnie i rozsądnie kolorów używać.
Ogromne znaczenie ma dla mnie jakość ubrań, które noszę. Mowa tu o wielu składowych: materiale, szyciu, fasonie, dbałości o detale. Wełna wełnie nierówna, jedwab jedwabiowi nierówny. Jakość ubrania widać gołym okiem, luksus widać. Luksus nie jednak w rozumieniu metki lub wielkie logo. Prawdziwy luksus widać bez metki, bez błysku, bez podpisu. Jakość to też struktury ubrań. Różne sploty wełny, jej miękkość, gładkość lub struktura. Jesienią i zimą wełna nie ma sobie równych. W moim stylu nie ma też miejsca na kompromisy przy dodatkach. Cały mój strój jest raczej skromny i spokojny, więc dodatki mają z nim korespondować.
Nie wyobrażam sobie połączyć kaszmirowego swetra z plastikowym łańcuchem z chińskiej platformy. Dodatki są dla mnie luksusem i znów nie ma tu mowy o cenie, a o staranności i unikalności. Gdy mam ze sobą torebkę, ma wyglądać nieskazitelnie. Ma być kropką nad i. Nie może być powypychana, niedosunięta i sprawiać wrażenie, że zaraz eksploduje. Moje apaszki to skromna kolekcja, ale jedwabna i każda ma swoją historię. Moja biżuteria opowiada o wydarzeniach. Chyba nic nie znalazło się tu przypadkiem. To urodziny, rocznice, ważne chwile. Te perły kupiłam po zakończeniu przedsprzedaży pierwszej książki. A ten pierścionek to mój urodzinowy prezent. Te kolczyki to mój pierwszy prezent od Oskara. I tak z każdą z tych rzeczy.
Mój styl to też powolne zmiany. Gdy coś mi się spodoba i chcę wprowadzić w swojej szafie jakieś zmiany, robię to powoli. Żadnych spontanicznych zakupów. Nie ma nic gorszego niż spontaniczne zakupy. To najprostsza droga do tego, by znów stać przed swoją szafą z przekonaniem, że nie mamy się w co ubrać. Zakupy online bardzo mi w tym pomagają, bo pojawia się tutaj odroczona gratyfikacja. Gdybym poszła do sklepu stacjonarnego, to od razu otrzymałabym produkt, który mi się podoba. Gdy kupuję online, a ja kupuję właściwie wyłącznie online, to produkt otrzymam dopiero za jeden, dwa lub trzy dni. Muszę więc na niego poczekać, więc moja decyzja nie jest tak spontaniczna. W budowaniu spokojnej, harmonijnej szafy bardzo pomaga mi modowa nieświadomość. Ja nie mam pojęcia, co aktualnie jest modne. Nie wiem, co jest w trendach, chociaż gdy na ulicach widzę wiele bardzo podobnych, niskiej jakości ubrań, to mogę założyć, że są to sieciówkowe trendy. Doskonałym przykładem może być zamszowa torebka, która podobno jest trendem w tym sezonie. Przeczytałam o tym w jednym z komentarzy. Użytkowniczka pod postem jednej z marek szyjących torebki pytała, czy marka ta zamierza wprowadzić do swojej oferty właśnie zamszowe torebki, bo one są teraz modne. No właśnie, one są teraz modne, ale jeśli obejrzycie ten film za rok lub dwa, to trendy będą już zupełnie inne, a w wielu szafach te zamszowe torebki będą po prostu leżały.
Makijaż, paznokcie i włosy są częścią mojego stylu i mojego wizerunku. Mam naturalne paznokcie, ale to od niedawna i nie wiem, czy na zawsze. Zawsze jednak wybierałam lakiery w naturalnych kolorach. Beże, rozbielone róże. Prawie zawsze w filmach mam pokręcone włosy i gdy pojawiam się tu w prostych, od razu jest masa komentarzy. Maluję się sama, nawet na ważne wyjścia. Niemal za każdym razem, gdy dam się komuś umalować, żałuję, bo choć makijaż jest piękny, to to nie jestem ja.
Jeśli mój styl miałabym określić jednym słowem, byłaby to harmonia. To dlatego tak bardzo lubię wszelkie komplety, garnitury, spójne połączenia kolorystyczne. One dają harmonię.
W komentarzach bardzo chętnie przeczytam, jakie jest Wasze podejście do garderoby, jaką szafę chcecie zbudować i czy jesteście na początku, czy powoli na końcu tej drogi. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o elegancji, o etykiecie, o savoir-vivre, to koniecznie sprawdźcie moje książki. Z klasą Vademecum Współczesnej Damy, z klasą w biznesie i z klasą na każdą okazję. Linki do tych książek znajdziecie w opisie filmu. My widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.